Znali się z Ryśkiem już od jakiegoś czasu. Szymon przypuszczał, jakim on jest człowiekiem. Zresztą szpitalny znajomy sam tego nie ukrywał. Jednak to był ten moment, w którym dobitnie pokazał, co w nim drzemie. I dzięki temu wyrwał chłopaka z letargu dylematów, czy postępuje dobrze, czy źle. Kiedy wrócił do sali, zobaczył, że Rysiek siedzi nad kartką i coś pisze. Domyślał się co. Nie było to dla niego do końca zrozumiałe, ale bardzo się tym przejął. Po prostu zaangażował się emocjonalnie. Rysiek spojrzał tylko w jego kierunku i szyderczo się uśmiechnął, kiwając z politowaniem głową. Kolejnego dnia od samego rana Szymona bolała głowa. Czuł się niewyspany. Postanowił pochodzić korytarzem w nadziei, że mu przejdzie. Kiedy tak spacerował, spotkał Andrzeja. Witaj, co tak się rano kręcisz? Zapytał ten z uśmiechem. Nie wiem, co mi jest. Miałem ciężką noc. Boli mnie głowa i w ogóle jakoś się źle czuję. Mm. Czasami też tak mam i nie wiem, co jest przyczyną. Niby nie boli nic konkretnie, a człowiek jest do niczego. No właśnie, niby głowa, ale ja ogólnie z bólem głowy bardzo rzadko mam problemy, więc nie rozumiem. Mężczyzna powinien nosić brzemiona innych. Do tego jesteśmy powołani. Jesteś mężczyzną i dźwigasz ciężary, które często nie należą do ciebie. Nawet czasami nie wiesz, kiedy inni infekują cię swoimi problemami. Niby zwykłe rozmowy, pogawędki, a komuś chodzi tylko o to, żeby zrzucić z siebie jakieś jarzmo. A ty nie masz z kim o tym porozmawiać i tak naprawdę tylko sam Bóg wie, kiedy wygrywasz, a kiedy przegrywasz obarczony tym wszystkim. Idź do spowiedzi i zrzuć to brzemię. Grzech nas osłabia i szatan o tym wie. Atakuje wtedy ze zdwojoną siłą. Albo to zwykłe zmęczenie i może wystarczy się przespać. Niekoniecznie trzeba wszystko demonizować, no nie? Właśnie, masz rację. Zdrzemnę się i zobaczymy. Wiesz co? Dobrze, że jest ktoś, kto potrafi na nas popatrzeć z boku i powiedzieć, kiedy się garbimy. <laughs> Bo im bardziej komuś wydaje się, że jest mądry, tym jest głupszy. Mnie czasami się wydaje, że mam receptę na wszystkie moje problemy i często tak jest, że sobie z wieloma rzeczami radzę, ale przychodzi ktoś taki jak ty i mówi: hola, hola, chłopie, co ty robisz? Zobacz, w jakie szambo wdepnąłeś, nie widzisz? <laughs> Zaśmiał się Andrzej. No powiedz, czy tak nie jest? Oczywiście, że jest, tak. A najlepiej sprowadza się człowieka na ziemię, kiedy zwróci ci uwagę ktoś, kogo uważasz za głupiego. Pycha i próżność, jak one nas kochają, powiedział Andrzej.
Wracając do sali, Szymon zauważył jakieś zamieszanie w drzwiach. Poznał, że stoi tam żona Ryśka. Kiedy podszedł, przywitał się grzecznie z kobietą, która właśnie wychodziła, jednak nie pytał, o co chodzi. Ze zdziwieniem dostrzegł, że Rysiek pakuje swoje rzeczy. Hej, powiedział, co się dzieje? Daj spokój, ta moja pieprznięta żonka dowiedziała się gdzieś, że flirtuje tutaj z pielęgniarką i załatwiła mi miejsce w innej klinice w jej rodzinnym mieście. Kurde, człowieku, ale jestem wkurzony, nie masz pojęcia. O co tej babie chodzi? Ma jakieś urojenia? Czy przed okresem jest? Uff. Może tam ci będzie lepiej. Szymon próbował nieco rozładować napięcie, choć w głębi duszy odczuwał pewną satysfakcję. Że niby w czym lepiej? Kurwa, zaczynać wszystko od początku. Ty wiesz, ile roboty mnie kosztowało to wszystko tutaj? Nawet nie chce mi się o tym myśleć, bo mnie szlag trafia. Uff. Burknął, wkładając kubek i szczoteczkę do reklamówki. No dobra, Rysiek, życzę ci powodzenia, trzymaj się. Chłopak podszedł, podając Ryśkowi grzecznościowo rękę. Lecz wtedy stało się coś dziwnego, coś, czego Szymon się nie spodziewał. Mężczyzna popatrzył na niego spod łba i wysyczał przez zęby. Myślisz, że nie wiem, jak ty się cieszysz? Będziesz teraz mógł wykorzystać okazję, jak mnie nie będzie. Ja się namęczyłem, a ty będziesz spijał śmietankę, no? Nie wstyd ci? Ale widzisz, tak to jest. Uczciwemu zawsze wiatr w oczy. Kiwając głową jakby ze zgorszenia, zabrał się ponownie do pakowania rzeczy. Rysiek wydawał się wesołym, pogodnym kolegą, uczynnym, szczerym, skorym do pomocy, jednak pod fasadą tej uprzejmości krył się cyniczny, okrutny egoista, który zostawiał po sobie szlak ludzkich cierpień, szczególnie poranionych kobiet, które po nieudanych związkach widziały w nim kogoś, kto mógł ukoić ich ból. Taki prawdziwy przyjaciel, który wszystko rozumie, doradzi, pocieszy. Zranione serca za wszelką cenę szukają takiej otuchy. A kiedy te poszukiwania są oderwane od roztropności, zazwyczaj, zazwyczaj przynoszą kolejne łzy i rozczarowania, ponieważ niedowartościowana kobieta zamiast zostać doceniona, jak na ironię, staje się zabawką w rękach przygodnych kochanków, którzy na jej świeżej ranie w sercu kiepują swoje papierosy. Po tych przemyśleniach Szymon postanowił pójść do kiosku po gazetę z zamysłem zgubienia ponurych myśli. Po drodze natknął się na pana Włodka. Z daleka można go było poznać po charakterystycznym chodzie. Zresztą chyba większość znajomych poznajemy po tym, jak się poruszają. Pomóc? Zapytał go. O, będę ci wdzięczny, powiedział uśmiechając się mężczyzna, po czym oddał mu dwie reklamówki, które faktycznie nie były lekkie.
A, była u mnie córka, ale nie miała czasu wejść. Dała mi tylko zakupy i pojechała. Dobrze, że cię spotkałem, bo nie wiem, czy bym z tym doszedł do sali. Ach. Włodek rozcierał dłonie. Wiesz co? Tak w ogóle to chciałem ci o czymś powiedzieć. Jesteś mi winny paczkę papierosów. A za co? Zdziwił się Szymon. No jak to za co? Za tę robotę wywiadowczą, którą wykonałem dla ciebie i Ryśka. Przepraszam, ale ja z panem się na nic nie umawiałem. To nie były moje zlecenia, to nie są moje metody działania. I już nie chodzi nawet o te papierosy, mogę dla pana kupić, nie ma sprawy, tylko o to, że takie śledzenie to jest w ogóle nie na miejscu i nie w moim stylu. Choroba, panie, to ja się nalatałem, namęczyłem i po co to wszystko? Wariata ze mnie tylko zrobiliście, eh. Ty i ten zaszczaniec. O, dobre z was cwaniaki. Człowiek chce najlepiej, a tu co? Że teraz niemoralne. A idź pan w cholerę, choroba, panie. Daj te torby, sam se poniosę, bez łaski. Ugh. Wyciągnął z rękawa chusteczkę, wytarł pot z czoła, wyszarpnął Szymonowi reklamówki i na odchodne rzucił z przekąsem. Rysiek dał mi ostatni liścik do tej dziewczyny. Tam jest też o tobie napisane, no ale skoro cię to nie interesuje, to go dzisiaj zaniosę. Nawet za darmo, o! Szymon początkowo się zdenerwował, a potem starał się znaleźć jakieś zajęcie odwracające jego uwagę od całego tego zamieszania. Poszedł do szpitalnego baru, kupił herbatę i gazetę, starał się skupić na czytaniu. Niestety myśli wędrowały swoją drogą. Rysiek ostatnimi czasy, przytłoczony zdarzeniami, dał się poznać jako podły człowiek. Ciekawe, co mógł też napisać w tym liściku, jakich obelg i paszkwili użyć. Te i inne domniemania drenowały umysł Szymona. Kiedy wrócił do sali, z radością zobaczył, że przyszła Ola. Tak bardzo cieszył się na jej wizyty, ponieważ to była jedna odskocznia od szpitalnej atmosfery, która stała się tak bardzo przytłaczająca. Witaj, Szymonku, powiedziała przyjaciółka, delikatnie wieszając mu się na szyi. Witaj, Olu. Jak się czujesz? Spytała i w tym czasie rozpakowywała przetwory jego babci, którymi dokarmiał już niemal połowę oddziału. O, widzę, że ci smakuje. Zjadłeś nawet dżem od mojej mamy. Nic ci już prawie nie zostało. <laughs> No dobra, następnym razem przyniosę ci więcej. A chcesz też kompoty? Olu, ja naprawdę dziękuję. Ale dlaczego? Bo ja to wszystko zjadam z grzeczności. Więcej nie dam rady. Kiedy to mówił, podświadomie czuł, że i tak po następnej wizycie będzie miał kilka słoików więcej. Wiesz co? Kiedy tutaj wchodziłam po schodach, przede mną wszedł taki staruszek. Ledwo, ledwo człapał. Szkoda mi się go zrobiło, to mu pomogłam, a on do mnie: córuś, niedługo i tak umrę, ale jeszcze chciałbym zobaczyć mój dom. Chodzę codziennie do telefonu dzwonić, żeby mnie ktoś wziął chociaż na chwilę. Pożegnałbym się z kotem Borysem. Tęskni ten płaszcz za mną.
Mówią, że nie chce jeść. Podlałbym ostatni raz fikusy i mógłbym odejść z tego świata. Ale kto weźmie do domu trupa? I tak mi się go szkoda zrobiło, że zabrałabym go do siebie. Na co dzień nie spotyka się takich sytuacji. Ola jak zwykle niczym listonosz rentę przyniosła wiele pozytywnych wiadomości. Wszystko opowiadała tak szczegółowo i emocjonalnie, że Szymonowi wydawało się tak, jakby był w domu. Ta dziewczyna miała w sobie taką pozytywną energię, takie światło adoracyjne. Gdy odpoczywał po wizycie, usłyszał głos pana Mietka. Posłuchaj, chłopcze, a jak to jest, że księża mają tyle kasy, a ludzie na świecie umierają z głodu? Mężczyzna zadał pytanie, jak zwykle bez konwenansów, prosto z mostu. Jednak Szymon nie miał ochoty na taką rozmowę akurat w tej chwili, dlatego planował się go pozbyć. Wie pan, że kiedy rozmawiamy używając liczby mnogiej, rozkładamy winę na masę, a wtedy trudno znaleźć winowajcę, bo masa nie ma imienia ani nazwiska, jest anonimowa. Niech pan powie o konkretnym księdzu bogaczu, a wtedy postaramy mu się przyjrzeć. No, teraz nie potrafię sobie przypomnieć, powiedział zbity z tropu mężczyzna. U nas w mieście jest jeden taki bogaty, ale licho go wie, jak tam na niego wołają. Rozumiem. A czy zna pan go dość blisko? No trochę znam, wiem jakim autem jeździ. To nie jest samochód najgorszej marki, zapewniam cię. Skoro zna pan go dosyć blisko i wie, że jest bogaty, to niech pan mi wymieni choć jeden jego dobry uczynek. Mówiąc to, Szymon spojrzał na pana Mietka. A co to ma do rzeczy? Mnie nie obchodzi, co on dobrego zrobił. Tylko dlaczego kradnie? Kradnie? Ludzie przeważnie wolą widzieć najpierw to, co złe, bo to jest dla nich atrakcyjne. Lubią się karmić ludzką krzywdą, sensacją. A ja staram się być po prostu sprawiedliwy w ocenach i zawsze wysłuchać dwóch stron. A pan w tej dyskusji obsadził jedynie rolę prokuratora. Przecież pan nie wie, czy on kradnie. Zresztą nawet jakby kradł, to jest wielka tragedia kapłana, wielka tragedia człowieka. Po prostu i pan, i ja będziemy postrzegać tę sprawę inaczej, ponieważ przede wszystkim ja wierzę w niebo i piekło, a pan nie. Wiesz co? Tak pleciesz trzy po trzy, ale sensu w tym żadnego. I z wami tak zawsze. Modli się pod figurą, a diabła ma za skórą. A, szkoda czasu. Pan Mietek obrócił się ostentacyjnie plecami, co oznaczało, że rozmowa jest zakończona do momentu, aż znowu go coś najdzie. Szymon zapakował do reklamówki kilka babcinych przetworów i poszedł podzielić się z Andrzejem i innymi. A, witaj, przywitał się z uśmiechem, którego specjalnie nie musiał udawać na widok Andrzeja. Witaj, o, widzę, że przyniosłeś dla mnie podarki. <laughs> Czuję się, jakbym miał widzenie w więzieniu. A do tego jeszcze ta piżama w paski, dokładnie taka sama jak tam. Ola przynosi mi tego coraz więcej, niedługo będę dokarmiał cały oddział.
Wiadomo, babcia o, wa- o was dba, co? A ty masz złotą rodzinę, chłopie. Szymon nieco się zmieszał, ponieważ Andrzej potrafił mówić bardzo szczerze. To dzisiaj rzadko spotykana cecha. Ludzie, mimo że żyją bardzo blisko, a nawet razem, nie potrafią ze sobą rozmawiać, dlatego się nie znają. Często krzyczą na siebie, przez co się nie słyszą. Idziemy gdzieś się przejść, pogadać? Jasne, poczekaj tylko aż to poukładam i pójdziemy. Andrzej upychał w szafce przetwory, po czym poszli na ławkę przed budynek. Kiedy wyszli na zewnątrz, znajomy z sali zaciągnął się mocno powietrzem. Ach, czuję się, jakbym wyszedł na wolność. Od razu jakoś lepiej, po chwili kontynuował. Ten szpital nie za wiele różni się od więzienia. Tutaj wszystko robi się na czas i komendę. Zobacz, jak tu mamy pobudka, termometry, ważenie i tak dalej. W pudle jest podobnie. Pobudka, apel, śniadanie, spacer. Kiedy jesteś bardziej chory, to porę roku poznajesz tylko po liściach na drzewach, patrząc przez okno. W pudle jest tak samo. Wiesz co, czasami się zastanawiam, jak tam jest w tym więzieniu. Tyle się słyszy, jak tam jest strasznie, a kiedy widzi się na ulicy jakiegoś łysego, to wiadomo, że kryminalista. Próbuję to sobie wyobrazić. Człowiek jest ciekawy miejsc, do których nie ma dostępu. Hmm. W więzieniu. Nie wiem, co ci powiedzieć. A co cię interesuje? No nie wiem, cokolwiek. Może na początek, gdy tam trafiłeś, co zrobiło na tobie największe wrażenie? Dzisiaj w więzieniu jest na pewno inaczej niż było kiedyś. Kiedyś byli inni ludzie, bardziej charakterni, bardziej przywiązywali wagę do słowa, zasad, zachowania. Jakich zasad? Wydawało mi się, że więzienie to właśnie takie miejsce, gdzie no, nie panują żadne zasady. No, bardzo się mylisz. Zresztą tak jak większość ludzi. Nie mogę ci powiedzieć jakich, ponieważ to jest dla wtajemniczonych i mimo, że obiecałem kilkadziesiąt lat temu, że tego nie zdradzę, u mnie słowo się nie starzeje. Zasad, to znaczy wszystkich takich przykazań, co ci wolno, czego nie. Jest tam o wiele więcej tego niż na wolności. A po co są te zasady? Zapytał Szymon, coraz bardziej zaciekawiony. Po to, by oddzielić tych chłopaków, którzy są w porządku, od tych, którzy nimi nie chcą być. Po to, by się nie zezwierzęcić, by jedni nie upadlali drugich. A co to znaczy być w porządku? Być w porządku to znaczy, że nigdy nikomu nie podłożyłeś świni, że przestrzegasz zasad, które mówią o tym, jak być porządnym facetem. I o to, że grypsujesz. Jest twoją wizytówką i sygnałem dla innych, że można na ciebie liczyć, bo nigdy nie splamiłeś się żadnym świństwem. To takie więzienne dziesięć przykazań. Grypsujący to facet, na którego po prostu możesz liczyć.